Witajcie! Jesteśmy dzisiaj również w terenie. Jesteśmy na terenie obwodnicy. Obwodnicy Sierpca, która już niedługo będzie tętniła pełnią życia. Mamy tutaj kilka dni przed jej otwarciem. Jest to ogólnie bardzo ważna dla mieszkańców Sierpca i okolicznych mieszkańców inwestycja. A to dlatego, bo czekaliśmy na nią ponad dwadzieścia lat. Ma tędy pójść cały ruch tranzytowy, który będzie mijał nam centrum miasta Sierpca i odciąży nam główne ulice z korków, z ruchu ciężarówek i osobówek, które będą chciały się z okolic Płocka i innych dostać do chociażby Torunia czy Warszawy. Tu jak widzicie zaczyna się ta trasa od kierunku Gorzewa, kończy w Borkowie Kościelnym i zarówno w Gorzewie, jak i w Borkowie Kościelnym zaczyna się tutaj wjazd na obwodnicę od ronda. Wydano tutaj niespełna siedemdziesiąt cztery miliony złotych. Inwestycja bardzo potężna, pokaźna. Na dodatek oprócz wysokiej kwoty mamy też pokaźną długość trasy. Prawie że trzy kilometry odległości tej obwodnicy, całego odcinka. Właśnie jesteśmy na samym jej początku, a w tych ujęciach pomoże mi dobrze Wam już znany Mark piąty. Jeżeli śledzicie kanał, to już wiecie co nieco o tym dronie. Ja już nie przedłużam zbędnie tego materiału. Zapraszam Was do obejrzenia ze znacznie innej perspektywy, czyli F P V, miejsca, które niedługo będzie tętniło życiem i na które mieszkańcy czekają od bardzo dawna. Pozdrawiam również wszystkich mieszkańców Sierpca. Miłego oglądania.
I was ready to surrender my heart to you, only you. These lights all around me keep blinding my eyes from you and the truth. Don't tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life. If you keep on, you keep on, you're making the Waves, you and I will never be saved, be saved. If the walls come down, will you pick me off the ground? If the walls come down, will you save me or burn me down? I was ready to surrender my heart to you, only you. These lights all around me keep blinding my eyes from you and the truth. Don't tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life, save my life. If you keep on, you keep on, you're making the waves. You and I will never be saved, be saved. If the walls come down, will you pick me off the ground? If the walls come down, will you save me or burn me down?